Narodowy Bank Polski poprzez emisję banknotu kolekcjonerskiego oddał hołd wielkiemu Polakowi, świętemu Janowi Pawłowi II. Emisja wartości kolekcjonerskich stanowi okazję do upamiętnienia ważnych historycznych rocznic i postaci oraz do rozwijania zainteresowań polską historią, kulturą i tradycją. Banknot kolekcjonerski o nominale 50 zł Jan Paweł II jest dostępny w oddziałach okręgowych NBP oraz w sklepie internetowym kolekcjonernbp.pl. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Filip Lamański, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym wywiadzie. Dziś będziemy rozmawiać o odbudowie Ukrainy i szansach, jakie się z tym wiążą dla Polski. Temat jest nieprzypadkowy, gdyż jest związany z konferencją Europe, Poland, Ukraine Rebuild Together, która odbędzie się w warszawskim hotelu Hilton 20 lipca. Więcej informacji znajdą Państwo na ten temat w linku umieszczonym w opisie filmu. A ja chciałbym powitać mojego i Państwa gościa, którym jest pan Adam Eberhardt, dyrektor Centrum Studiów Strategicznych Warsaw Enterprise Institute. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, witam. Dzień dobry, panie Filipie.
Panie Adamie, jak dużą szansą dla Polski i polskich firm jest odbudowa Ukrainy?
Myślę, że tak naprawdę odpowiedź na to pytanie zależy od tego, jak rozumiemy pojęcie odbudowa Ukrainy. Można oczywiście odbudowę rozumieć wąsko, jako to, co będzie odbudowywane ze zniszczeń, które zadała Federacja Rosyjska w czasie wojny. No i tutaj wiadomo, że oczywiście polski potencjał inwestycyjny, polskie firmy są znacznie słabsze niż niemieckie, włoskie, francuskie, austriackie, amerykańskie, japońskie. Pod tym względem wiadomo, że jak będzie wielka konkurencja, to nasza rola będzie niewielka. Drugi element, który trzeba zwrócić uwagę, to oczywiście powiązanie prawa do odbudowywania Ukrainy z tym, kto finansuje daną inwestycję. Takie stare porzekadło wschodnie mówi, że ten, kto płaci, ten zamawia muzykę. Trochę będzie również i tak, znaczy jest daleko posunięte prawdopodobieństwo, wręcz graniczące z pewnością, że ci partnerzy, te państwa, które będą alokowały najwięcej środków, będą oczywiście miały decydujący głos, jeżeli chodzi o wybór firm, przedsiębiorstw, korporacji, które będą zaangażowane w Ukrainę. Ale Polska może być aktywna w odbudowie Ukrainy rozumianej szeroko, rozumianej nie tylko jako odbudowa ze zniszczeń, ale jako szeroki proces modernizacji państwa ukraińskiego, który dotyczyć będzie nie tylko obszarów przyfrontowych, który będzie realizowany bardzo często również na poziomie lokalnym, samorządowym, gmin, powiatów, głównie gmin, bo gminy w ukraińskim systemie uzyskały dość duże uprawnienia ostatnio i finansowanie. I myślę, że to jest dla polskich firm, które są bliżej, które lepiej rozumieją kontekst regionalny, które mają więcej partnerstw regionalnych, które są w stanie lepiej oszacować ryzyka inwestycyjne, to może być pewna przewaga konkurencyjna, to może być pewna szansa.
Poruszył Pan kilka wątków, które poruszę w następnych pytaniach, natomiast chciałbym Pana zapytać, czy polskie firmy posiadają, my mamy naprawdę taki realny, duży kapitał prywatny, który mógłby realnie partycypować w odbudowie Ukrainy, czy raczej to będą działania pomocnicze, że tak się wyrażę?
Oczywiście, no jak gdyby przy niewielkich inwestycjach tych lokalnych, o których mówię, to polskie firmy średniej wielkości, one mają potencjał, jeżeli chodzi o modernizację tej tkanki miejskiej, jeżeli chodzi troszeczkę kwestie budowlane, jeżeli chodzi również o pewne działania inwestycyjne wychodzące poza odbudowę czy budowę jako taką, jeżeli chodzi na przykład o przemysł rolno-spożywczy, przetwórczy przede wszystkim, to tutaj są pewne możliwości wejścia polskich firm, tym bardziej, że tworzone są obecnie ramy prawne. Nowelizowana jest ustawa o KUKE, mająca dawać gwarancje również inwestycyjne dla polskich przedsiębiorstw, gwarancje od ryzyk politycznych, od siły wyższej, gwarancje dla polskich przedsiębiorców, którzy postanowią się zainwestować swój kapitał na Ukrainie. Ale ma pan rację, bardzo dużo szans, które wiążą się z polską obecnością na Ukrainie, w odbudowie Ukrainy, ona pewnie będzie związana z byciem partnerem, byciem podwykonawcą dużych korporacji międzynarodowych. No tylko musimy oczywiście być świadomi, że wtedy gro przychodu, dochodu, zysku biorą ci więksi, a podwykonawcy, no cóż, pracują na marżach niewielkich.
A jakbym miał pan wskazać takie firmy z największym potencjałem, branża budowlana, która może najwięcej zyskać?
Myślę, że branża budowlana, jak już nie wchodząc w konkretne firmy, ale myślę, że branża budowlana, myślę, że kwestia modernizacji, jak powiedziałem, tkanki miejskiej, myślę, że trochę usługi transportowe, to na pewno. No i jeszcze jeden bardzo ważny sektor, o którym nie rozmawialiśmy do tej pory, to znaczy generalnie w interesie Polski leży powiązanie infrastrukturalne Ukrainy. Więc to, co powinniśmy lobować, nawet jeżeli niekoniecznie polskie firmy będą w stanie wszystko to realizować, no to są kwestie powiązań infrastrukturalnych, drogowych, wszelkich komunikacyjnych, kolejowych również pomiędzy Polską a Ukrainą z wykorzystaniem europejskiego rozstawu szyn, infrastruktura graniczna, infrastruktura magazynowania zboża, no przecież ten cały kryzys także, który kilka miesięcy temu wybuchł wokół zboża z Ukrainą, także wynikał z różnych wąskich gardeł i z pewnej nieczytelności tych mechanizmów kontroli za towarami, które przekraczają naszą granicę. Bez względu na wszystko trzeba dużo uwagi poświęcić przybliżeniu Polski i Ukrainy w wymiarze infrastrukturalnym.
No właśnie, już pan trochę rozpoczął ten temat, ja go chciałbym dalej kontynuować, bo istnieje ryzyko, że te najważniejsze inwestycje wpadną, istnieje ryzyko, ja jestem, osobiście powiem, że jestem wręcz przekonany o tym, że te najważniejsze inwestycje wpadną w ręce USA, Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, a my pomimo tego dużego zaangażowania militarnego i humanitarnego otrzymamy resztki z tego stołu. I pytanie, czy my mamy jakieś narzędzia, żeby tych resztek, jakkolwiek to nie zabrzmi, było jak najwięcej, żebyśmy mieli jak największą siłę przetargową, czy jednak tu jest sprawa prawie przesądzona?
Oczywiście trzeba próbować. Ja wróciłem właśnie dopiero co z Japonii, gdzie rozmawiałem z dużymi firmami japońskimi sektora rozwojowego, również konsultingowego, którzy zajmują się, którzy ostrzą swoje zęby na odbudowę Ukrainy. Oni wszyscy zakładają biura w Warszawie dzisiaj. Oni wszyscy z oczywistych względów na Ukrainę jeżdżą przez Warszawę. No i to jest pewna szansa dla Polski, że jesteśmy takim naturalnym pośrednikiem dla niekoniecznie nie tylko Japończyków i to trzeba wykorzystać. A natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy niewielkie, niższe, na takim niższym poziomie, to ja dam przykład mojej instytucji. To znaczy w ramach Warsaw Enterprise Institute otworzyliśmy w ostatnich miesiącach 4 biura na Ukrainie. W Kijowie koordynujące naszą aktywność, ale również 3 biura na Ukrainie Zachodniej, we Lwowie, w Łucku, w Winnicy. Obejmujemy 8 regionów Ukrainy Zachodniej i Centralnej. Spotykamy się z biznesem, spotykamy się z administracją państwową, organizujemy konferencje, seminaria na tematy odbudowy. Na początku przyszłego tygodnia wraz konferencję robimy we Lwowie, w Łucku. Jak gdyby uczestniczyć w nich będzie pani minister Jadwiga Emilewicz, pełnomocnik rządu do spraw polsko-ukraińskiej współpracy rozwojowej, polscy przedsiębiorcy, ukraińscy przedsiębiorcy. Będziemy w ramach naszych projektów starali się poznawać, wykorzystując na przykład ankiety do gmin, zapotrzebowanie lokalnych społeczności na współpracę z Polską, na działania inwestycyjne. Taka praca, mam wrażenie, o charakterze takim pozytywistycznym u podstaw, próbująca zdiagnozować potrzeby, zrobić bazę nie tylko potrzeb, ale osób, nazwisk, kontaktów, tych, którzy podejmują decyzje, którzy szukają partnerów, tych, którzy którzy działają na tym poziomie lokalnym. To jest moim zdaniem klucz do sukcesu i w ramach Warsaw Enterprise Institute staram się te rzeczy koordynować.
No właśnie, też na naszą korzyść chyba jednak trochę działa to nasze usadowienie geopolityczne, pierwszy raz chyba od dawna. Jednak odbudowa Ukrainy bez Polski, to znaczy bez naszych hubów, bez naszej sieci transportowej raczej nie ma prawa bytu, więc tutaj mamy też jakąś opcję kontrolowania tego, co się dzieje.
Kontrolowania to pan redaktor troszeczkę przesadził, w tym sensie nadmiernie optymistyczne. Kontrolowania to nie mamy, ale mamy możliwość, mamy większe możliwości włączania się w ten proces, monitorowania go rzeczywiście, włączania się, przedstawiania naszej oferty jako pośrednika, wchodzenia, no w ogóle wykorzystywania sąsiedztwa polsko-ukraińskiego, tych powiązań społecznych, międzyludzkich, tej znajomości ryzyk inwestycyjnych. To są rzeczy, które pozwalają nam wejść. Jak podkreślam, to znaczy to powiem jeszcze raz, to znaczy niekoniecznie trzeba się koncentrować na odbudowie Buczy czy Irpienia, tych miast, symboli, które wiadomo, że każda wielka zachodnia firma będzie chciała mieć w swoim portfolio, ale koncentrować się na tych mało widocznych przetargach, które pojawiają się na poziomie regionalnym, bo naprawdę mało kto na to patrzy, to monitoruje, do tego sięga. I to jest też nasza działalność jako Warsaw Enterprise Institute. Staramy się wspierać polskie firmy, polski biznes, przekazując im know-how. Będziemy przygotowywać raporty na przykład, poradniki dla biznesu, regionalne, nie ogólnoukraińskie, nie pokazujące Ukrainę z lotu ptaka, ale pokazujące Ukrainę na tym niskim poziomie regionów, obwodów, czyli województw polskich, rejonów, czyli polskich powiatów i hromad przede wszystkim, czyli polskich gmin.
Wspomniał Pan o obwodach i tym bardzo chciałbym tak płynnie przejść do mojego ostatniego pytania, bo swego czasu powstał plan odbudowy Ukrainy z podziałem na obwody, które przypisano poszczególnym państwom, które miałyby odbudowywać dany obwód. Nam przypisano bodajże Donbas, który mielibyśmy na spółkę odbudowywać z Włochami, jeśli mnie pamięć nie myli. I czy należy traktować w ogóle ten plan poważnie, ponieważ no, jakby został przypisany nam obwód, który nie wiadomo nawet, czy trafi w ręce Ukrainy.
Nie, to było jakby to było narysowane rzeczywiście na początku tego procesu przygotowywania planów odbudowy. Myślę, że ci, którzy rysowali wówczas te mapy, już dzisiaj o nich nie pamiętają. Wiadomo, że nie będzie żadnej odpowiedzialności geograficznej narzuconej z zewnątrz. To można włożyć już między bajki, tak to nie będzie działało. Oczywiście będą poszczególne kraje starały się wchodzić, jakby budować swoją specjalizację, specjalność, gdzieś gromadzić swoje inwestycje, pokazywać, że tutaj akurat będziemy chcieli działać bardziej. Polska ma już jakieś plany dotyczące inwestycji dużych inwestycji w odbudowę Ukrainy w obwodzie charkowskim na przykład. Duńczycy weszli w obwód mikołajowski, w różne kraje w różnych miejscach starają się zaznaczyć swoją obecność w większym stopniu niż inni, ale nie ma czegoś i nie będzie czegoś takiego jak odpowiedzialność regionalna. To już dzisiaj wiadomo, chociaż jeszcze bardzo dużo nie wiadomo. Bardzo dużo nie wiadomo, jak będzie finansowanie odbudowy Ukrainy zorganizowane, jak będą pozyskiwane środki, jak będą ogłaszane przetargi. To też jest wielki, już troszeczkę na marginesie, w nawiasie do naszej rozmowy, wielkie wyzwanie dla polskich firm. Zdolność wykorzystywania pieniędzy międzynarodowych, to znaczy uczestniczenia w przetargach międzynarodowych, które będą skomplikowane, które będą żmudne, ale które oczywiście będą dawały dużą stopę zwrotów. Więc tak jak gdyby to, co chcę powiedzieć, że znaków zapytania ciągle jeszcze bardzo, bardzo wiele, ale to, co możemy robić, to przygotowywać się na tym jak najbardziej lokalnym poziomie, aby wspierać polskie firmy, polskie przedsiębiorstwa, polski biznes, który chciałby wchodzić na Ukrainę, aby badać grunt, aby patrzeć, gdzie warto inwestować, gdzie warto zarabiać i gdzie warto zwiększać tę współpracę polsko-ukraińską, powiązania między naszymi państwami.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był pan Adam Eberhardt, dyrektor Centrum Studiów Strategicznych Warsaw Enterprise Institute.
Dziękuję serdecznie.